Szanowni Państwo, ten tydzień to przede wszystkim ogłoszenie nowego programu budowy dróg krajowych i autostrad. To blisko 300 miliardów, które w perspektywie do roku 2030 wydamy, aby dokończyć budowę sieci autostrad i dróg ekspresowych w Polsce. Co ciekawe, z tych 300 miliardów już przytłaczająca większość to będą środki z polskiego budżetu. Ten komponent unijny, środki unijne, które bardzo długo były prawie że wyłącznymi środkami, z których mogliśmy w Polsce drogi budować, ten czas już odchodzi w przeszłość. Polski budżet stać na to, żeby finansować budowę polskiej infrastruktury. Dzięki temu dokończone zostaną, tak jak mówiłem, już wszystkie autostrady, wszystkie drogi ekspresowe w województwie pomorskim. No to jak wiemy, budująca się już trasa kaszubska, jak wszystko dobrze pójdzie, tuż przed końcem roku już będzie przejezdność. No jakby powiedzmy coś tam nieprzewidzianego się zdarzyło, no to może na przykład w styczniu, w każdym razie w przyszłym roku już pełne oddanie do eksploatacji. Obwodnica metropolitalna Trójmiasta, trasa S6 w całości już. To są procesy inwestycyjne, które już się toczą. I też ważna rzecz, o której też chciałbym tu powiedzieć, żeby nie martwili się ci, którzy jakiejś drogi na tej mapie nie widzą. To jest sieć dróg ekspresowych i autostrad, ale to nie jest sieć wszystkich dróg, <laughs> nawet wszystkich dróg krajowych, które będziemy budować i tu takie kolejne drogi oczywiście też będą się pojawiały. W każdym razie widzimy tę perspektywę, że to już można powiedzieć coś, co kiedyś wydawało się abstrakcją. Ja pamiętam te czasy, kiedy podróż z Trójmiasta na południe Polski, gdzieś na wakacje do Zakopanego czy do Krakowa, no to była taka od bladego świtu do późnej nocy. Teraz dzięki już autostradom tak nie jest, a już wkrótce po całym kraju ta sieć, ta rama połączeń się pojawi i nie tylko za naszego życia, ale tak w całkiem nieodległej przyszłości mamy tę perspektywę, że będziemy tę ramę dróg ekspresowych autostrad w Polsce mieli ukończoną.